Miłosz, ty jesteś dobrze poinformowany młodym człowiekiem. Ilu, ilu członków ma Unia Europejska?
No w tym momencie dwudziestu ośmiu.
A kiedy powstała Unia Europejska?
Znaczy, to nie był jeden moment, kiedy powstała. Różne procesy były tworzenia Unii Europejskiej, ale nazwa Unia Europejska powstała podczas traktatu w Maastricht w dziewięćdziesiątym drugim roku.
Polska w którym roku przystąpiła?
W dwa tysiące czwartym roku.
W dwa tysiące czwartym. Ilu posłów liczy y, y, Unia, y, ten Rada Europy?
Tak jest. Wydaje mi się, że około siedmiuset pięćdziesięciu.
Mhm. A z Polski?
Nie mam pojęcia, nie wiem.
Ilu,
Ile, ilu posłów w Unii Europejskiej jest z Polski, nie wiem. Wiem natomiast, że Parlament Europejski jest zbudowany chyba na ponad osiemset miejsc. W momencie, gdyby Unia jeszcze bardziej się rozwijała, są przyszykowane. One w tym momencie są niezajęte. One czekają, gdyby Unia była kiedykolwiek rozbudowywana. Tak jest w Brukseli na pewno.
Mhm.
Chodźcie, chodźcie. Tam! Chwila dla fotoreporterów, proszę bardzo, chociaż chyba takich nie mam. Tam się dołączę chętnie.
Prawa! Lewa! Lewa! Prawa! Lewa! Lewa! Prawa! Lewa! Lewa! Prawa! Lewa! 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 Prawa! Lewa! Lewa! Prawa! Lewa! Lewa! Prawa! Lewa!
Chwila dla fotoreporterów, proszę bardzo, chociaż chyba takich nie mam. Tam się dołączę chętnie.
Prawa! Lewa! Lewa! Prawa! Lewa! Lewa! Prawa! Lewa! Lewa! Prawa! Lewa!
Jakże brutalny jest ten koniec.
Ile państw mamy w Unii Europejskiej?
dwadzieścia osiem.
O, bardzo dobrze. A skąd pani to wie?
Burmistrz mi powiedział.
Ile jest państw w Unii Europejskiej?
dwadzieścia osiem.
Bardzo dobrze. A które państwo ostatnie weszło do Unii Europejskiej?
No to jakiś quiz, Chorwacja.
No, wie pan, chcemy przepytać i, i władze nasze, ale i mieszkańców, tak?
Czy...
Ta wiedza nie jest jednak niestety e, powalająca.
No ale też z drugiej strony nie, nie trzeba wiedzieć, ile tych państw jest i kto wszedł ostatni, a kto wszedł pierwszy. Ważne samo uczestnictwo jest w Unii Europejskiej.
Co się zmieniło e, dla pani przez te dziesięć lat, jak e, Polska jest w Unii Europejskiej?
Swoboda przekraczania granic.
Tylko? Czy coś więcej?
To jest podstawowe, które mi ułatwiło, że tak powiem, życie.
Dla mnie? Lepiej się żyje.
Lepiej.
Lepiej. Dla mnie przynajmniej dobrze jest.
Mhm. Mhm. Ile jest państw w Unii Europejskiej?
Jeszcze raz?
Ile jest państw w Unii Europejskiej?
Ojej, ale mnie pan zaskoczył.
A w którym roku Polska weszła do Unii Europejskiej?
dwa tysiące cztery.
A okej.
Nie?
<laughs> Tak!
Chwila zastanowienia. Aha, już ja zadam pytanie.
Jakie piękne ciacho. Skąd pan to dostał?
Więc tutaj jest takie stanowisko, przy którym rozdają przepyszny tort i postanowiłem pomóc.
A z jakiej okazji ten tort?
No właśnie, z jakiej to okazji?
No właśnie nie wiem, pan mi powie.
Jest jedna taka okazja w roku.
Mhm.
Dziesięciolecie naszego wstąpienia do Unii, tak?
Podobno.
Podobno.
Mhm. A jak pan... E, co pan wie o Unii w ogóle? Co to jest?
Znaczy mi się wydaje, że powinniśmy się cieszyć z każdych zmian. I jednocześnie starać się, żeby te zmiany wyszły nam wszystkim na dobre.
A w- idzie ku dobremu?
A jeżeli będziemy... Jeżeli będziemy sobie pomagać, na pewno, no.
Co się pani, dla pani zmieniło e, przez te ostatnie dziesięć lat, jak jesteśmy w Unii Europejskiej?
W Piasecznie czy w Polsce?
W ogóle w Polsce, w Piasecznie
No wszystko się zmieniło na lepsze, tak? Jest większy dostęp do, do wszystkiego w zasadzie i do działalności gospodarczych, i do e, wyjazdów zagranicznych, do rozwoju, do edukacji. Dzieciaki wyjeżdżają i z panią profesor, i nie z panią profesor, i wymiany najróżniejsze. No kiedyś tak nie było.
nie było, czyli jest lepiej.
No nie było. Lepiej. Lepiej, infrastruktura, no wszystko, no korzystamy finansowo też, ileż jest projektów dofinansowywanych i e, buduje się więcej dzięki dofinansowaniu, infrastruktura drogowa.
A, a tak zapytam się takie podstawowe pytanie. Wie pani, ile, ile jest państw w Unii Europejskiej?
dwadzieścia sześć? Strzelam.
Osiem. E, a które państwo ostatnie weszło do Unii Europejskiej?
dwadzieścia osiem, no. Chorwacja.
Bardzo dobrze.
To jak to się stało, że w ogóle możemy dzisiaj coś świętować, że możemy świętować to dziesięciolecie Polski w Unii?
Staszku, dziękuję Ci bardzo. Ja po pierwsze chciałam powiedzieć, że, że bardzo długo się jedzie do Piaseczna. To, co poprzednio robiłam w piętnaście minut, zajęło mi ponad godzinę o tej porze, więc czekamy, panie burmistrzu, na S siedem. Ja jestem tutaj dlatego, że każdy z nas ma w życiu takie miejsca, do których lubi wracać. I jakoś w ostatnich latach Piaseczno się zrobiło dla mnie takim miejscem, do którego lubię wracać. Miałam przyjemność być w paru szkołach w Piasecznie i w zespole szkół publicznych imienia Tadeusza Zawadzkiego i w gimnazjum numer jeden. I wiem, że gimnazjum numer cztery jest tu dzisiaj bardzo aktywne. Wiem, że jest Młodzieżowa Rada Gminy, która jest bardzo aktywna, więc rzeczywiście Piaseczno zrobiło się takim miastem ludzi, młodych ludzi z przyszłością. Myślę, że to oznacza także wielką przyszłość dla Piaseczna. Jesteśmy tutaj dlatego, że dziesięć lat temu i, i osiem dni chyba Piaseczno weszło do Unii Europejskiej, właściwie cała Polska razem z Piasecznem, a ja miałam wielkie szczęście być tą osobą, która wprowadzała, przygotowywała Polskę do członkostwa w Unii Europejskiej. Wtedy mieliśmy, czuliśmy tę ogromną odpowiedzialność za przyszłe pokolenia. Robiliśmy to nie dla siebie, a właśnie dla tych wszystkich młodych, którzy dzisiaj są w gimnazjach, w liceach, na studiach. Rzeczywiście pokazują, że jest mnóstwo w Piasecznie ludzi młodych, których pasją staje się Europa, którzy mają, wyglądają ku Europie, patrzą na świat i mam nadzieję, że to będą, to są ci młodzi ludzie, którzy kiedyś wezmą w swoje ręce Europę i będą ją kształtować tak, żeby służyła także naszym potrzebom i naszym marzeniom.